Ja nie wierzę. A nie, szkoda. Mówię co? Pokażę. Nie wolno tak robić. To się nie dzieje, po prostu. Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś wyjątkowym, a to dlatego, że mam tutaj przed sobą kolekcję Caran d'Ache, najnowszą kolekcję Caran d'Ache, którą firma wypuściła na święta. I ja wiem, że jeszcze świąt nie ma, do świąt jeszcze daleko, ale ja chciałem już się pochwalić, bo nie mogę wytrzymać po prostu, co tutaj mam i no chcę Wam pokazać, bo to jest przepiękna kolekcja Cosmic Blue.
Ten miły gość pokaże ci skarby, kredki, ołówki, a nawet farby. W palecie barw on hobby znajduje, więc zobacz, jak Sebastian rysuje.
Jeszcze mam jedną rzecz schowaną, bo chcę ją Wam pokazać w odpowiednim momencie, bo to jest po prostu tak przepiękna rzecz, że mnie chwyciła za serce, rozwaliła mi łeb, po prostu wszystko. Zresztą zobaczycie sami, bo naprawdę no to jest, jak nazwa wskazuje, kosmos. I wiem, że część pewnie z Was będzie mi zarzucać, że o, jeszcze świąt nie ma, ty już pokazujesz świąteczną kolekcję. No pokazuję i co? Możecie mnie skancelować. Proszę bardzo, go ahead. Choinki jeszcze nie ubrałem, jak widzicie. U mnie jeszcze jest jesień, więc spokojnie, langsam. Ale dobra, ja tu sobie część tych produktów już odłożę, żeby po prostu po kolei Wam pokazywać. I oczywiście też będą kredki, więc w dalszej części filmu ja zrobię jeszcze sobie swatche, żebyśmy mogli wspólnie zobaczyć, jak te kredki się prezentują na papierze. Może zacznę najpierw od długopisów. Długopisy już mogliście widzieć na moim filmie z Krakowa, tym poprzednim, więc serdecznie Was odsyłam do tego vloga. Karta gdzieś powinna Wam się tutaj pojawić, bo tam już też pokazałem te długopisy, ale nie tylko te, bo są różne i nie tylko z Caran d'Ache'a, ale też innych firm, więc naprawdę zapraszam Was do obejrzenia tamtego odcinka, bo jest bardzo ciekawy. Ale dobra, nie o tamtym odcinku, zaczynamy. Pierwszy długopis jest zapakowany, zresztą pierwszy i drugi. Właściwie wszystkie produkty są zapakowane w takie tekturowe opakowania, które są naprawdę mocne i solidne. One są z tej takiej tektury mocniejszej wykonane, więc nie takie giętkie. O, zobaczcie sami, nawet jak wyciągnę to o, one się tak nie wyginają e, jak zwykły papier, tylko są naprawdę solidne. I te opakowania kartonowe mają e, taki styl, styl, grafikę księżycowego nieba, bo Caran d'Ache właśnie postawił na święta księżycowe, kosmiczne w tym roku, więc uważam, że to jest fajny pomysł, oryginalny, coś takiego innego, ciekawego. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta grafika. Pierwszy długopis prezentuje się tak i on jest, powiem Wam, prześliczny.
E, on jest, e, ten korpus tego długopisu jest wykonany tak jakby troszeczkę jakby matowy. Ja tutaj będę sobie gadał, ale na, wy na zdjęciach będziecie to widzieć lepiej. Jest ten korpus taki jakby mm, matowy, aczkolwiek taki lekko pod światło świecący. I on jest taki, kurczę, jakby był postarzany, ta szarość w szczególności postarzana. No i cały ten korpus pięknie i płynnie przechodzi, ma taki gradient jakby, takie przejście kolorów jest płynne, właśnie z tego y, szarego albo srebrnego koloru w te takie złoto, no jak gwiazdy. E, ten długopis e, jest, słuchajcie, posiada wkład Goliat, można go wymieniać i dokupować w sklepach plastycznych, tak po prostu, jest też w różnych kolorach i producent zapewnia nam, że te, tym wkładem jednym zapiszemy aż do sześciuset stron A cztery. Trudna liczba do powiedzenia. sześćset stron A cztery i powiem Wam, że na początku podchodziłem do tego sceptycznie, bo mówię, co, sześćset stron, jasne, mhm, sralis mazgalis. Ale powiem Wam, że ja mam długopis taki zielony, sosnowa zieleń, on też wyszedł na któreś święta i ja do tej pory go używam i cały czas lecę na tym jednym wkładzie. Ja go naprawdę, serio, z ręką na sercu Wam mówię, że ja go jeszcze nie wypisałem, więc coś w tym może być. Kolejny długopis też jest osiem cztery dziewięć jak ten poprzedni, też jest w takim etui kartonowym, aczkolwiek ten już jest taki naprawdę jak gwieździste niebo, kolor gwieździstego nieba, czyli taki ciemny, mocny granat. Oczywiście też tutaj na korpusie widzimy te takie jakby lekkie postarzenie tego metalu, tego aluminium, bo on jest wykonany z aluminium. Ale tu już mamy takie przejście przy tym końcu już takie ciemniejsze. Podoba mi się też, że te klipsy są u nich mocne i naprawdę one się nie łamią ani nie wyginają, one są naprawdę konkretne. No i tutaj mamy pstryczek oraz tak samo ten wkład Goliat. Tu jeszcze jest taka obwoluta papierowa na tym, tym kartoniku i powiem Wam, że to naprawdę prezentuje się, kurczę, ła, leci mi tu, naprawdę prezentuje się to bardzo ładnie, w ogóle ta cała kolekcja, powiem Wam, że mnie urzekła, ale może dlatego, że ja lubię takie tematyki galaksji, coś takiego, nie? Kolejny produkt, również to jest długopis, ale jaki, słuchajcie, jest tak przepiękny, jest no dosłownie, Marian, to jest jakby luksusowo, to jest prestiż. Słuchajcie, też jest ta papierowa obwuta, ob... <laughs> obwoluta, e, która nas informuje, że no, Caran d'Ache e, stworzył tą kolekcję oraz że jest to specjalna edycja, ją się ściąga i te opakowanie, to opakowanie już ma taką wysuwaną tutaj szufladkę, zobaczcie, tak może pokażę.
Jezu, jak mi się gorąco zrobiło. To wypadło, to wypadło, mam nadzieję, że nic się nie stało. Uff, jest cały, ale się normalnie teraz zestrachałem. Normalnie myślałem, że przez chwilę narobię, wiecie, w majty. Ja ten długopis specjalnie wyciągnąłem z folijki, żeby ładniej wam tutaj go pokazać i on mi teraz wypadł. Po prostu aż mi się gorąco zrobiło, bo ja, wiecie, ja nie lubię niszczyć rzeczy i jak mi coś upada, to ja po prostu już mam uff, grubo, Sebastian grubo, ogarnij się, człowieku. Nie wolno tak robić. I ten długopis wygląda w taki sposób, słuchajcie. Tak jak Wam powiedziałem, jest wykonany z mosiądzu, jest platerowany platyną, jest prześliczny i dodatkowo ma tutaj taki grawer, który był inspirowany właśnie planetami, kosmosem, gwieździstym niebem. Tutaj możemy zobaczyć właśnie, ja to widzę, Wy pewnie teraz też na zdjęciu, że no faktycznie są takie kropeczki jakby planety, takie okrągłe. No naprawdę wygląda to prześlicznie. A tu jeszcze zauważyłem, że na tym klipsie jest na granatowym tle taki owalny, owalna taka gwiazda, ale pięknie to wygląda, niesamowite. Po prostu niesamowite. To jest sztos. To jest sztos. To jest piękne, że masz żal używać. Ja pierdzielę. Dodatkowo do tego długopisu mamy takie etui skórzane, które jest tutaj przeszyte też błękitną, taką metaliczną e, nicią. No wygląda ładnie, wykonane jest bardzo ładnie. Tu widzę, mamy też logo producenta, kurde. No i to etui właśnie służy do schowania naszego długopisu, żeby nam się nie zniszczył. Pozwólcie, że się napiję kawki, bo sobie przygotowałem, bo będę tak gadał cały czas, że aż mi normalnie w buzi zasycha. Mmm. Jaka niedobra. Ok, skoro długopisy mamy już za sobą, to pora przejść do kredek i mam tutaj dwa zestawy. Jest jeden taki mniejszy, a drugi jest większy. I może zacznę od tego mniejszego i mamy tutaj co? Co to jest? Metallic set, kredki metaliczne, chciałem powiedzieć metalowe, które też są właśnie inspirowane tym gwieździstym niebem. Tutaj mamy, yy, ojej, tu już mi się wysuwa. Tutaj mamy ten, no co jest? Tutaj mamy ten właśnie kartonik, no tak jak w tych długopisach było, więc się nie będę rozgadywał, on też jest solidny i kredki prezentują się w taki sposób. Ej, ładnie to wygląda. Aha, bo tu jest logo, myślałem, że one są takie gładkie. Nie, nie, tu mi się tak przekręciły, tu jest logo. I wykonane są z drewna cedrowego. Są o średnicy trzech milimetrów, czyli e, tak jak standardowe kredki. I e, no i co tu dużo powiedzieć. Posiadają skuwkę metaliczną, bardzo mi się to e, tutaj też podoba. Nie mamy tutaj e, numerka koloru. Hmm, dziwne. A szkoda, bo też by się przydał. No ale no nic. No i oczywiście pokażę Wam teraz jeszcze ten większy zestaw i później przejdziemy do Wypróbowania tych kredek na papierze i chcę też je sprawdzić na białym papierze, jak i czarnym. Także dobra, to sobie tutaj odłożę i przejdziemy do tego większego zestawu, ponieważ już tutaj są kredki. Aha, nie powiedziałem Wam najważniejszej rzeczy. Tutaj ja nie wierzę. Ja nie wierzę. To się nie dzieje. To się nie... To, to się nie dzieje. Po prostu... <laughs> Boże, moje maleństwa. I teraz nie wiem, jak one były ułożone. To jeszcze jest więcej kolorów, bo ich jest właśnie, chciałem powiedzieć, że dziesięć. Wszystko mi leci z rąk. Wszystko mi leci z rąk. Przecież to jest jakieś niepoważne. Co się ze mną dzieje? Ale to... A może to z tego podniecenia? Przechodzimy do kolejnego produktu, jakim jest większy zestaw, bo tutaj już mamy dziesięć metalicznych e, kredek i mamy też dziesięć co? Pasteli Neocolor jeden, więc ja już jestem ciekaw, nie przedłużam, otwieram. Tu mamy również, ale to pudełko już trzyma. I zobaczcie, jak się otwiera, jak to wygląda. Ale to ciekawe jest, bo to je... O! Tu mamy kredki pod spodem metaliczne, a tu mamy taką, słuchajcie, szufladkę z kredkami tymi y, pastelami Neocolor jeden. Neocolor jeden, jakby ktoś nie wiedział, to są pastele, które się nie rozpuszczają w wodzie. One są permanentne, są mocno nasycone i możemy nimi pracować po drewnie, plastiku, papierze i tak dalej. Ja już chyba kiedyś o nich mówiłem na moim kanale, gdzieś na pewno jest film, a jak nie na kanale, to pewnie na Instagramie. E, więc przypominam, to nie są wodorozpuszczalne pastele. Neocolor dwa, Aquarel, jak sama nazwa wskazuje, są rozpuszczalne w wodzie. Te Neocolor jeden nie. I są też kolory metaliczne, mamy tutaj dziesięć sztuk oraz dziesięć sztuk kredek, y, tych, które były tu poprzednio. Więc ja teraz zabiorę się za przygotowanie sobie tutaj papieru i biurka i przejdziemy do przetestowania tych kredek. A jeszcze jedną rzecz pokażę Wam już po teście kredek. Będziecie po prostu w niebo wzięci. O, gwieździste niebo, niebo wzięci. Mam tu blok z Caran d'Ache'a dwieście dwadzieścia gramów. On jest z fakturą, biały, więc go sobie właśnie przygotowałem, bo chciałbym zobaczyć, jak się na tym papierze prezentują kredki. Skoro kredki Caran d'Ache, to na papierze Caran d'Ache. A drugi mam papier gładki, czarny z Paper Concept. Taki, wiecie, zwykły. Ja tutaj mam też dużo, on już mi się, zobaczcie, rozpadł, bo się no niestety rozkleja tutaj. I tutaj mam różne próbniki tworzone, więc postanowiłem, że ten papier też się właśnie mi przyda, żeby sprawdzić te metaliki. No i dobra, zaczynamy. Oczywiście, słuchajcie, tego małego zestawu patrzeć yy, nie będę, bo teraz się zjarzyłem, że przecież tu jest dziesięć kredek i tu jest tych samych dziesięć kredek, więc wezmę sobie po prostu z tego większego zestawu.
Jak już biorę te Neocolor jeden, to no wiecie, po prostu tak będzie mi wygodniej. Lecimy z pierwszą kredką, zobaczymy, jak to tu wygląda. Ale ona jest miękka. O wow! Powiem Wam, że rdzeń mają taki twardy, ale w odczuciu na papierze są miękkie. Na tym papierze naprawdę sobie ładnie tutaj suną. Mam nadzieję, że to światło, bo dzisiaj jest też tak ponuro i mam nadzieję, że tutaj coś będziecie mogli zobaczyć. Tutaj już mam kolejny kolor. Nie zapisuję tutaj ani numerów, ani nazw, bo ta kredka tego nie ma. Tu jest tylko napisane Caran d'Ache Swiss Made, a jeszcze zobaczę tutaj z tyłu na opakowaniu. Nie, tutaj nic nie ma, a na tym? Nie, też jest tylko próbnik. Próbnik. Nie ma, nie ma nigdzie napisanych kolorów. Hm. Jak mocniej przyciśniemy, to one się lekko osypują. Tu możecie zobaczyć. Ale to jest też papier z fakturą, więc mnie to wcale nie dziwi. Ok, mamy tutaj, widzę, złoto zielone, złoto takie żółte i to jest taki bardziej coś jakby miedziany kolor, coś takiego. Ja później Wam jeszcze pokażę mm, próbnik na przebitce. To już jest taki róż. Tutaj mamy co? Fiolet. Ten róż to w ogóle jest taki ciemny bardzo. A fiolet? Ja też mocno przyciskam te kredki, więc ten osyp może być nieco większy, no nie? Ale po prostu ja testuję sobie teraz, sprawdzam. Ten fiolecik, no taki troszeczkę jakby wpadający w metaliczną lawendę, coś takiego można powiedzieć. Mam nadzieję, że tutaj e, kamera będzie Wam to oddawała. Tutaj mam, to jest jakiś taki jakby hmm, metaliczny, co? Ciemniejszy fiolet? Nie fiolet, taki bardziej niebieski. No i to by się sprawdzało też do Cosmic Blue, nie? Do samej tej, mm, tej kolekcji, nie? Tu już mamy taki jakby też jasny niebieski. No też ładny. Później zobaczę jeszcze pod światło, jak one świecą. Widzicie, ja tu je mocno naciskam, bo chcę zobaczyć, jak, no jak się po prostu sprawdzają. A to już jest co? Taka będzie chyba zieleń leciutka albo błękit. Co to jest? No, taki zielony. I tu już mamy, widzę, srebro. I kolejny to jest jaki ko-, a to jest taki, o, O, to jest niespotykany kolor. Ja przynajmniej w mojej kolekcji takiego nie mam, bo to jest taki, już Wam mówię, jakby srebro, ale czekajcie, zdmuchnę ten, ten osyp, żeby nam lepiej się y, patrzało. To jest jakby srebro, ale z takim podtonem zieleni lekkiej, coś takiego, takie, taka ciepła szarość, ale właśnie z podtonem zieleni. Zobaczcie, jak te kolory się prezentują, jak się świecą. No jest ten błysk, ale on taki jest, no delikatny, nie? Ale podoba mi się to, że e, w tych kredkach e, producent nie zrobił czegoś takiego, że ten brokat jest taki gruboziarnisty albo coś. Tutaj jest naprawdę tak bardzo, bardzo e, ładnie to wszystko zmielone w tym rdzeniu kredki, że tu ani nie ma grudek, ani nie ma żadnych kamyczków, ani grubego brokatu, jak to jest w przypadku tanich kredek na przykład, więc to mi się bardzo podoba. Ja tu jeszcze sobie wezmę teraz czarny papier, już nie będę chował tych kredek i hmm, hmm, hmm. O, zrobię to tak. I na tym czarnym sobie zobaczymy jeszcze raz te kolory i lecę tak jak tutaj um, tworzyłem ten próg. O, no zapowiada się elegancko. Teraz ten drugi kolor. Przyciskam tak samo na tym gładkim jak na tym papierze z fakturą, bo chcę, żeby po prostu sprawiedliwie to było. Teraz ten miedziany. O, on już tu jaśniejszy. Hmm. Szczerze powiem Wam, że mi się tutaj bardziej podoba na tym papierze niż tu. Tutaj w tym y, przypadku tego koloru też mi się bardziej on podoba na bieli. Ten ciemniejszy, bo ten taki jasno tu wypada, ale nie mówię, że to jest złe. Po prostu bardziej mi się podoba na bieli. Tu jest ten taki, co ja mówiłem wcześniej, taki ala lawendowa, lawendowy metaliczny. Teraz mamy ten granacik, który na białym papierze wygląda jak granat, a tu wygląda jak jasny niebieski bardziej bym powiedział. O, ten tutaj jaśniejszy chyba mi się bardziej będzie podobał. No, też jaśniutki tu wypada na tym czarnym papierze. Wow! Tu jest moc. Tu jest moc. Zobaczcie. Mm, konkret. No i ten mnie kolor ostatni ciekawi. Ten taki właśnie, którego nie mam w swojej kolekcji żadnego. Jak to tu wygląda? No tu się jakby błyszczały mocniej, bo ja nie wiem, wydaje mi się już. Chociaż ten kolor jest ładny też, taki jaśniejszy niż tutaj, ale wygląda spoczylas. Teraz przejdziemy do tych neokolorów jeden metalicznych i tutaj też zrobimy sobie próbnik. Czy to będą te same kolory? Podobne. O, tu mamy zielone złoto. Zapomniałem się, że Zapomniałem się, że mam mocno nie dociskać, bo one są same w sobie bardzo masełkowe. Może tak już będę robił. Tu i tu. Proszę bardzo. No. No to jest krycie, no to jest no, kolor jeden, więc one krycie mają solidne, nie trzeba tutaj nic dociskać, nie trzeba tutaj się naprawdę wysilać, bo one mm, no same w sobie, przez tą konsystencję swoją idealną, no po prostu lecą jak szalone, a na gładkim papierze to już w ogóle. Tutaj fakturka wiadomo jest, to troszkę tam możemy mocniej docisnąć, ale to też nie tak za mocno. Yy, tu wystarczy o kilka ruchów i już mamy prawie zakryte pory kartki, a na gładkim papierze to jest po prostu sztos, bajka, nie? To, to, to samo idzie, nie? To jest, no kosmos, kosmos. Tutaj mamy, a to jest ta sama barwa tutaj, widzicie? To jest, a jaki to jest? Scarlet. To jest metaliczny scarlet. Teraz mamy kolor, jaki tu jest kolor? Pink. Róż. No bardziej bym powiedział, że to jest fiolet taki lawendowy niż róż. Teraz mamy kolor violet. No ładnie. Na czarnym, no bajka, aż się chce kolorować, robić to. Boże, jak mi się ręka już ubrudziła. To jest phtalocyjanin blue. Mm, o wow, mocniejszy no niż ten. Ładnie, ładnie to wygląda. A tutaj, o, sztos. Ym, to jest kolor phtalocyjanin green. Czyli to będzie ten. To będą takie same kolory w takim razie. Chociaż w tych kredkach drewnianych bardziej mi się podoba niż tu. Tu jest taki jaśniejszy. Teraz mamy ten silver. Tak? To silver jest? Dobrze mówię? No dobrze. Silver. On jest też mocny tutaj. Ale bardziej silver jest na czarnym papierze, bo tu tak pod szarość podchodzi. O, i ten właśnie. Co to był za kolor? Słuchajcie, teraz. Ash Grey. No tak, Ash Grey. I na czarnym prezentuje się w taki sposób, a na białej kartce z fakturą w taki sposób. Pozwólcie, że ja sobie oczyszczę ten osyp, który mi się tutaj utworzył. I już Wam pokazuję, jak prezentuje się on pod światło. To na to nie będziemy patrzeć, tylko na ten. Błyszczą się w taki sposób.
O, teraz macie porównanie jednych i drugich kredek, jak się błyszczą. Nasycenie tych neokolorów, chciałem to powiedzieć, że jest mocniejsza, to dlatego, że tutaj już jest konsystencja miększa, nie? I tu jest troszeczkę inaczej to skonstruowane niż w kredkach ołówkowych, więc mnie to wcale nie dziwi. Dobra, skoro mamy ten test, te, ten próbnik z tych kredek stworzony, to ja przejdę teraz do ostatniej rzeczy, bo już nie mogę wytrzymać. <coughs> Teraz akurat mnie to musiało złapać. Dajcie mi tej ohydnej kawy. Jezu, nie wiem, co gorsze, czy ten kaszel, czy ta kawa. Dobra, ale teraz to na pewno zajaracie się tak samo jak i ja. Zobaczcie na to, co ja tutaj mam. Ogromne pudło. Mówi wam to coś? Wiecie, co to już będzie? Nie wiecie? To ja wam powiem. Temperówka, najnowsza temperówka, ta z serii na korbę, żeliwna, mocna. Ja mam taką srebrną, a ta jest po prostu cudowna. Wyciągaj się, bo ja nie mam czasu, ja muszę to pokazać, ja muszę to zobaczyć, ja muszę, muszę. Okej, otwieram razem z wami. Tum, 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 tum. Zobaczcie na to. Ogólnie to jest taki pojemnik z tutaj szufladką dodatkową, dlatego że tutaj, to jest naprawdę niby kartonik, ale takie solidne, tu jest jeszcze imadło, takie, którym możemy sobie przykręcić temperówkę do blatu, schowane. Ale patrzcie na nią. To jest sztos. To jest tak śliczne, że ja po prostu nie wytrzymię. Ja po prostu nie wytrzymię zaraz. No zobaczcie na to. No czy ona nie jest piękna? Jest taka granatowa, polakierowana właśnie mm, takim, no granatem, chciałem powiedzieć metalicznym, ale nie. Granatem jak gwieździste niebo, ciemne gwieździste niebo. I te dodatki złote to po prostu jest taka klasa sama w sobie, to dodaje takiej elegancji, to dodaje takiego piękna, że ja po prostu nie mogę, ja zwariuję zaraz, po prostu rozwali mi łeb. No śliczne to jest, no zobaczcie, tutaj mamy ten mechanizm, on jest cały złoty, to też. Tutaj, tu mamy tą korbę złotą, nawet złote jest to pokrętło, którym sobie regulujemy szpic kredki. Złotą mamy tutaj rączkę od tej szufladki, do której wpadają y, tutaj nam te y, wiórki. Też jest tak konkretnie zrobione. Wszystko tutaj jest spasowane, no idealnie, mm, po prostu piękne. Zobaczymy. I jest też nasz frez, konkretny frez od Caran d'Ache'a, ja go bardzo lubię, bo powiem Wam, że w tamtej temperówce jeszcze ani razu mnie nie zawiódł, ani razu się nie zepsuł, nie zniszczył, nie jakoś dziwacznie nie potraktował mi kredki, więc no naprawdę tu jest Tu jest nawet złota śrubka. Mamo jedyna. W niebiesiach granatowych. Wow. Nie no, ja jestem przeszczęśliwy, że ją mam. Ale ja wam... To nie ja, to temperówka, żeby nie było. Przecież mi jej będzie żal używać. Czy wy to widzicie? Takie piękno. Przecież ja... Nie, no to jest aż... No śliczne. Ja tego nie użyję, nie ma opcji. Ja będę tamtą męczył, a tą zostawię. Nie, nie ma opcji, ja tego nie użyję. A może użyję? Nie, raczej nie użyję. A może? W sumie tak by zobaczyć, jak kredka... A nie, szkoda. Kiedyś na filmach się przekonacie, czy ją użyłem. Jak już się dogadam sam ze sobą. <laughs> Nie no. No i... Nie wiem, co powiedzieć. Dajcie mi znać, czy ta kolekcja was tak samo zajarała i zauroczyła jak mnie. Co o niej sądzicie? Czy wam się podoba, czy też nie? Jak to się tutaj wsadza? Bo ja chcę to schować. Ty, jak ja mam to? Aha, tak. No. Już schowana. Więc jej nigdy nie użyję, będę tylko otwierał, żeby cieszyła mi oczy. Ja wiem, to jest chore. Okej, dajcie mi znać, czy ta kolekcja tak samo zajarała was jak mnie, czy wam się podoba, czy może jednak niekoniecznie, czy też tak jak ja jesteście fanami tematyki galaksji i czy wam się, e, no, cały ten design e, podoba. No i co? I to by było na tyle. My widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Jeżeli się rozchoruje, to oczywiście go nie będzie, ale zobaczymy. No i co? Do zobaczenia, jelo! Nie no, temperówka to jest sztos. To nie ma mowy, ja jej nie użyję, nie ma opcji. Przecież to jest za piękne, żeby tego używać.